Witajcie w Holokronie. Czas na odcinek specjalny, który w sumie powinien powstać już lata temu, ale dopiero teraz uznałem, że może to już czas wytłumaczyć wam pewne zawiłości czy też niezgodności związane z wymową poszczególnych nazw w Gwiezdnych Wojnach. Zapraszam. Od początku istnienia tego kanału chyba nie było odcinka, gdzie nie pojawiłby się komentarz „źle to wymawiasz, powinno być tak albo tak”. Nie zwracałem większej uwagi na te komentarze z prostego względu. Ani ja, ani wy nie mamy racji. I w sumie to nikt nie ma, ale po kolei. Nazwy w Gwiezdnych Wojnach zawsze miały brzmieć dziwnie, obco, inaczej. Są tam oczywiście nazwy należące stricte do języka angielskiego, na przykład Stormtrooper, z którego wymową nie ma co dyskutować. Wiele nazw jednak jest pochodzenia obcego i jedynie udaje pisownię quasi-angielską, żeby w ogóle dało się ją zapisać, a dopiero potem próbować wymówić. Wiele nazw w świecie Gwiezdnych Wojen pada tylko i wyłącznie na papierze, więc w ogóle nie mamy podkładki pod to, jak daną nazwę wymówić. Włodarze z Lucas Group zresztą sami przyznają, że wymowa w Gwiezdnych Wojnach nie ma większego znaczenia. Niektóre nazwy mają niby ustaloną wymowę, ale większość ludzi i tak mówi po swojemu. Przykład? Maszyna krocząca A T A T. Tak powiedziałaby większość z was. Kiedy to Lucasfilm twierdzi, że poprawna nazwa tej maszyny to eight eight. Nie warto więc sugerować się tutaj angielskim, bo nie ma on tutaj zwyczajnie zastosowania. W końcu nazwy w uniwersum pochodzą z różnych gatunków i ras obcych z różnymi aparatami wymowy. Nie wiadomo więc, jak poprawnie wymawiać poszczególne nazwy. A wierzcie mi, że nawet te, które znacie, są przez twórców wymawiane zupełnie inaczej. Sam Lucas, wymyślając nazwy planet Naboo, nazywa ją Neibu, natomiast hrabia Dooku brzmi u niego Dauku. Te nazwy niepoprawnie mówią nawet postacie występujące w filmach. Zresztą swojego czasu sam Mark Hamill powiedział, że podczas kręcenia oryginalnej trylogii rozmawiał z Lucasem na temat wymowy poszczególnych imion, na przykład Chewbacca czy choćby Leia. Lucas powiedział, że nie ma to znaczenia, bo w różnych miejscach galaktyki wymawiano by je inaczej. Dave Filoni również adresował ten problem do fanów już w dwa tysiące dwudziestym roku na jednym z eventów, gdzie powiedział: możesz powiedzieć A T A T, możesz powiedzieć A T A T i możesz powiedzieć Walker. Jestem za wszystkimi trzema. Zresztą jeżeli trzymać się mocno zasad języka angielskiego, gdzie rzeczowniki złożone wymawia się zazwyczaj z naciskiem na pierwszą część wyrazu, ponadto L nie jest wymawiane, to nazwisko Skywalker powinno brzmieć Skywalker. Czy ktokolwiek z was tak mówi? No nie sądzę. Idźmy zatem dalej. Są przecież nazwy w Gwiezdnych Wojnach brzmiące tak obco, że żadne zasady językowe nie mają tu zastosowania. Weźmy takiego pilota Nowej Republiki z rasy Gand, którego imię, według mnie na potrzeby tego odcinka, będzie brzmiało Uryl Krieg. Problem w tym, że stosując metodę wymowy choćby angielskiego, a już nie mówię o innych językach, w których mówią przecież fani na całym świecie, Wychodzi, że imię można wymówić na co najmniej cztery różne sposoby. Stolica planety Kashyyyk brzmi mniej więcej jak Rwowkroro. Ale nie ma co się pocić nad wymową, bo i tak nikt z was nie szczeka i nie warczy. No chyba że oglądają mnie czworonogi, jak tak to pozdrawiam. No i weźmy w końcu na warsztat największą kość niezgody, czyli wielkiego admirała Thrawna, czy też Thrawna, jak upierają się niektórzy z was. Nie będę tutaj sam argumentował wymowy, tylko oddam głos autorowi postaci, czyli Timothy'emu Zahnowi, który wymyślił i nazwał admirała. W wywiadzie dla serwisu Star Wars kropka com padło takie oto pytanie i odpowiedź. Star Wars kropka com. Czas na szalone pytanie, jak wymawia się pełne imię Thrawna? Mifraunauroudo. Ciągle się na tym potykam. Odpowiedź autora. Mifraunourodo. Jest pisane tak, jak jest wymawiane. Dlatego sugeruję, żeby ludzie nazywali go Thrawn. To trochę ciężkie do wymowy dla ludzi. I szczerze mówiąc, sposób, w jaki to wymawiam, nieznacznie różni się od sposobu, w jaki wymawialiby to Chissowie. Prawdopodobnie jest tam kilka drobiazgów, które nie są dla mnie poprawne, ale dopóki ich nie poznam, prawdopodobnie nie przeszkadzałoby mi to. Czyli jak widzicie, nawet sam autor wie i rozumie, że jego wymowa będzie różniła się od prawidłowej wymowy rodzimego gatunku admirała. A przecież takich imion jest o wiele, wiele więcej. Weźmy na przykład młodą Jedi imieniem, uwaga, Talisi Beth Enwandung Esterhazy. Każdy, kto choć odrobinę zna angielski, od razu zauważy, że to mieszanina pozornie przypadkowych angielskich słów i terminów. A, no i macie jeszcze jeźdźca Tuskenów imieniem Urorurrr. Powiedzcie mi, jaki będzie sens próby wymawiania takiej nazwy i silenia się, by powiedzieć ją poprawnie? No nie ma. Na Star Wars Celebration, na którym miałem przyjemność być, starszy wiceprezes i dyrektor wykonawczy do spraw projektowania Doug Chiang, umysł niesamowicie kreatywny i niezwykle artystyczny, sam przyznał, że nazwy w Gwiezdnych Wojnach możecie wymawiać tak, jak chcecie i jak wam pasuje. Oczywiście, zawsze znajdą się dwie czy trzy inne osoby, które będą uparcie mówić, że dane słowo wymawia się inaczej. Znajdzie się sto innych osób pochodzących z innych krajów, które powiedzą, że wszystkie wasze wymowy są niepoprawne. I w końcu znajdą się dziesiątki tysięcy ludzi, którzy zwyczajnie mają to w dupie, bo po prostu lubią Gwiezdne Wojny i będą mówić tak, jak im się podoba. I ja serdecznie zapraszam was do tej trzeciej grupy. Dziękuję za oglądanie, dajcie znać w komentarzach, o czym chcecie kolejne odcinki, uszanowanie dla patronów serii i wspierających. I niech moc poprawnej bądź niepoprawnej wymowy zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.